Pepe relapsuje już trzeci raz w trakcie No Nut November w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Uważa, że skoro jest na dniu zerowym, to może walić konia ile tylko chce. Koniec końców i tak stwierdza, że N N N to tylko challenge dla przegrywów, bo każdy mężczyzna musi sobie czasem zwalić konia i obejrzeć pornosa. No właśnie, tylko parę miesięcy później Pepe zaczyna miewać strasznie przeseksualizowane myśli. Dosłownie, zaczyna patrzeć na kobiety tylko przez pryzmat seksu. Zaczął nawet tak myśleć o swoich nauczycielkach. I wcale nie jest mu z tym śmiesznie czy dobrze. On nie może się na niczym skupić i po prostu czuje się paskudnie. Gdy Tyler słyszy, jak wygląda sytuacja Pepe, uśmiecha się, bo doskonale rozumie, jak to jest seksualizować wszystko dookoła. Tyler sam kiedyś miał taki problem i są trzy rzeczy, które go z tego wyciągnęły. Dzisiaj widzi w każdej kobiecie coś pięknego i dzięki temu, że patrzy na kobiety inaczej, zbudował zajebisty związek, w którym jest przeszczęśliwy. Osobiście pokonałem swoje uzależnienie od pornografii już ponad trzy lata temu. Przywróciłem pewność siebie, motywację do życia, energię, uśmiech i przede wszystkim to kobiety zaczęły się mną interesować. Naprawdę to była nieprawdopodobna przemiana. W dodatku nieprawdopodobne też jest to, że zaszła ona tylko w cztery tygodnie. Ale mimo tych wszystkich pozytywów pozostał jeden nierozwiązany problem, a mianowicie moje przeseksualizowane myśli. Nieważne, czy dopiero zabierasz się za swoje uzależnienie od porno, czy już je pokonałeś, czy jesteś w trakcie tej walki, ten filmik ci się przyda, niezależnie od etapu, bo prędzej czy później i tak ta praca cię czeka. Bo jeżeli chcemy oczyścić nasze umysły, że tak powiem, po tym uzależnieniu od pornografii, musisz zastosować te trzy rzeczy, o których zaraz powiem. Pamiętam, jak pewnego razu szedłem do szkoły. Chodziłem wtedy jeszcze do podstawówki. To był taki ciemny, deszczowy, listopadowy dzień. Miałem dwanaście lat. I z tego powodu, że przechodziłem tę trasę już setki razy, to myślałem sobie o wszelkich duperelach we własnej głowie. I po drodze do tej szkoły często zdarzało się, że myślałem o pornosach, które oglądałem. I w tym wypadku również tak było. Szedłem, szedłem, myślałem sobie, jakiego pornosa obejrzę, gdy wrócę do domu. Aż w pewnym momencie coś mnie podkusiło, czy to nawet w ogóle było takie podświadome we mnie, żebym wyobraził sobie swoją nauczycielkę w ten sposób. I gdy tylko to zrobiłem, to od razu tego pożałowałem. Przez cały pierdolony dzień nie mogłem pozbyć się tej myśli. I to nie było tak, że ona była dla mnie przyjemna, ta myśl, czy śmieszna. Ja się czułem kompletnie paskudnie ze samym sobą, że myślę o takich rzeczach. I gdy przywołałem dosłownie jeden raz tę myśl, to nie mogłem jej odpędzić od siebie przez miesiące. Do dzisiaj, kurwa, wiem, jak ta myśl wyglądała. I ja tak bardzo nie chciałem myśleć w ten sposób, ale nie mogłem przestać. Seksualizowałem już jako dzieciak wszystko dookoła siebie. I gdy walczyłem z uzależnieniem od pornografii, to gorąco trzymałem kciuki za to, że to seksualizowanie zniknie. Bo to nie było tak, że wiesz co ci, seksualizowałem kobiety w moim życiu i mi było z tym dobrze. Że to sprawiało mi jakąś przyjemność, że to było fajne, że to, wiesz, dawało jakąś satysfakcję. Nie, to było takie puste, takie niszczące od środka. Ja się czułem z tym obrzydliwie, że dosłownie na każdą kobietę patrzyłem przez pryzmat seksu. No i pokonałem to uzależnienie od pornografii i nie do końca się to wszystko zmieniło. No wiadomo, ten stopień tych myśli troszeczkę się zmniejszył. No ale dalej te myśli się pojawiały, mimo tego, że nie oglądałem pornografii. To były takie brudne, takie, no tak jak mówiłem, niszczące od środka myśli. To były takie sytuacje, że na przykład miałem styczność z jakąś dziewczyną, którą uważałem powiedzmy, za zjebaną. Nie podobała mi się zbyt szczególnie, charakter miała zjebany, w ogóle mi się nie podobała pod żadnym kątem, a i tak myślałem o niej w taki sposób przeseksualizowany. To było jak takie uzależnienie. Zawsze było w ten sposób, że połykałem ten haczyk, że taka myśl będzie przyjemna. I gdy już tylko, że tak powiem, stworzyłem obraz, taki o, przeseksualizowany obraz jakiejś osoby, czy jakiejś sytuacji i tak dalej, to kurwa nie mogłem czasami już tego odpędzić, naprawdę. Przyzwyczajenie z pornografii. Pornografia uczy nas takiego przeseksualizowania każdej dosłownej sytuacji, każdej osoby. Ludzie się śmieją, że oglądają pornosy dla fabuły, ale uwierz mi, że te tło, w którym, który, które jest w tym pornosie, też gra ogromną rolę. No bo w momencie, gdy oglądasz, powiedzmy, jak ktoś idzie do sklepu i nagle zaczyna ruchać kasjerkę, albo kuzynka się klinuje w pralce i przychodzi kuzyn i ją zaczyna ruchać, to twój mózg zaczyna wierzyć, że coś takiego jest prawdą. Nawet kiedyś Taco Hemingway powiedział o tym w swojej piosence, W N P. Człowiek jak obejrzy se Matrixa, to nie będzie skakał po budynkach, ale puść mu tylko Step Sister, zaraz będzie marzył o kuzynkach. To dobrze to obrazuje. I jak się zacznie, to potem jest tylko gorzej i gorzej. Wiadomo, w pewnym stopniu to seksualizowanie nie jest złe. No bo jeżeli dziewczyna ci się podoba, jeżeli naprawdę ci się podoba pod różnymi kątami i tak dalej, no wiesz o co chodzi, naprawdę uważasz ją za atrakcyjną, to to jest naturalne, że będziemy myśleć o niej w jakiś lekko przeseksualizowany sposób. Na pewno nie będzie to do tego stopnia, że będziemy na nią patrzeć tylko przez pryzmat seksu, ale te seksualne myśli będą częścią tego naszego pozytywnego obrazu o tej dziewczynie. Mam tu na myśli właśnie głównie takie sytuacje, gdy dziewczyna wcale nie jest jakaś atrakcyjna, wcale nie uważasz ją za jakąś zajebistą, tylko po prostu myślisz o niej, jakby to było jakimś uzależnieniem. Myślisz o niej po prostu jak o przedmiocie. Myślisz o niej tylko przez pryzmat seksu. Masz wyjebane w jej charakter, w jej zachowania, wcale jej specjalnie nie lubisz. No ale zapamiętaj to sobie, jeżeli naprawdę jest jakaś zajebista, fajna dziewczyna i jara cię i masz takie myśli, nie wkurwiaj się na siebie. To jest zdrowe, to jest normalne. Mówimy tutaj o właśnie takim przypadku, jak dosłownie seksualizujesz wszystkie te dziewczyny. To zabiera ci taką cenną energię, to zabiera ci takie, takie fajne poczucie, jak rozmawiasz z takimi dziewczynami. Wiesz, o co chodzi? Pornografia sprawia, że dziewczyny stają się dla nas troszeczkę takimi obiektami do pomocy osiągnięcia przyjemności, co jest paskudne, kurwa. Naprawdę. I wiele osób, wiele mężczyzn zapomina po prostu o wartości tych kobiet. Chłopaki nie patrzą na nie jak na wartościowych ludzi, tylko jak na seksowne dziewczyny. To jest w chuj smutne, to jest w chuj smutne do życia, to niszczy, to zabiera tyle pozytywnych emocji, tyle pozytywnych doświadczeń z życia, że to jest po prostu nieprawdopodobne. I są trzy rzeczy, które zastosowałem, żeby się tych myśli pozbyć. I żebyś wiedział, jest to bardzo ważny element walki z uzależnieniem od pornografii. Bo przecież skoro od tego odchodzisz, to chcesz też oczyścić swój umysł po tym wszystkim. Jeżeli nie zastosujesz tych trzech rzeczy, to to się nie stanie. Naprawdę. Pierwsza z tych rzeczy to medytacja. Miesiąc temu y, przygotowywałem się do swojej walki w kickboxingu, a dokładnie do dwóch walk. I gdzieś dziesięć dni przed tą walką Uznałem, że zajebiście będzie, jak zacznę medytować, bo mój przeciwnik na pewno tego nie robi. Doskonale wiedziałem, że medytacja da mi czystość umysłu, da mi kontrolę nad swoimi impulsami i jakby da mi taką większą świadomość. Wiedziałem, że zacznę zauważać rzeczy, których normalnie bym nie zauważył. I gdy tak zacząłem medytować po pół godzinki dziennie przed tą walką i przysz- przyszedł dzień walki i rozjebałem, byłem z siebie mega zadowolony i wtedy też poczułem, że ta medytacja naprawdę mi pomogła. Uznałem, że nie będę tego zaprzestawać, tylko będę kontynuować. Kiedyś już medytowałem, ale miałem dosłownie może roczną przerwę właśnie do tego, do tej walki i zauważyłem, że gdy znowu wróciłem do medytacji, dużo łatwiej jest mi skontrolować te myśli. I nawet może nie skontrolować, tylko nie połykam tego haczyka, o którym mówiłem przed chwilą. Naprawdę sama medytacja da ci tyle, że ja pierdolę. piętnaście minut, chociaż piętnaście minut takiego skupionego oddychania sprawi, że na, następnym razem, gdy wiesz co, ta myśl się pojawi, to będziesz w stanie powiedzieć takie: nie, ja nie chcę o tym myśleć. Nie, ja nie połknę tego haczyka. Nie, nie pójdę na to. Nie, to nie, to nie sprawia mi przyjemności. Naprawdę, kurwa, medytacja jest boska pod tym względem i da ci tyle kontroli umysłu, co nic innego. Naprawdę. I jeżeli nigdy jeszcze nie medytowałeś, to żebyś wiedział, to medytacja polega na tym, że przykład, nie? Przykładowo siadasz sobie na krześle, zamykasz oczy i zaczynasz sobie oddychać. No i ja robię na przykład tak, że liczę sobie te oddechy, czyli jeden wdech, jeden wydech, to jest jeden oddech i liczę do dziesięciu i potem znowu jeden, dwa, trzy, cztery, pięć i do dziesięciu i tak w kółko, i tak w kółko, i tak w kółko. Ale szczerze mówiąc, to jest to dosyć taki zaawansowany tryb, bo często zdarza się tak, że zapomnisz, że medytujesz i nagle kurwa o ośmiu, przez osiem minut z piętnastu ty myślisz o jakichś kolorowych migdałach. Dlatego najlepiej w przypadku zaczynania będzie, gdy odpalisz sobie przewodnika na YouTubie, nałożysz słuchawki i pozwolisz tej pani, która będzie mówić, jakby pozwolisz jej kierować swoim skupieniem. Ona ci powie, no teraz skup się na swoim oddechu, teraz skup się na swoich dłoniach, teraz skup się na swojej głowie, teraz skup się na swoim ciele. I chodzi w medytacji o to, żeby kierować te swoje skupienie manualnie i za każdym razem, gdy się rozproszysz, to te skupienie przywracać. To jest część procesu. Widzisz, jak ja sobie oddycham i jestem powiedzmy na piątym oddechu i nagle mi się przypomni, jak napierdalałem się z ziomkiem w podstawówce, to dobra, pomyślę o tym przez chwilę, potem zdam sobie sprawę, że o kurwa, nie medytuję, miałem medytować, miałem być na piątym oddechu, wracam dalej do tego liczenia i oddycham dalej, nie? Kontynuuję liczenie. I znowu, gdy się rozproszę, powtarzam ten schemat i tyle. Serio, piętnaście minut starczy tak na, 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 na początek. I tak jak mówiłem, zacznij sobie z przewodnikiem. Na YouTubie jest pełno materiałów tego typu. Wpisz sobie medytacja dziesięć minut, medytacja piętnaście minut i na pewno Ci wyskoczy pełno filmików. Jest taka pani, która się nazywa Małgorzata Mostowska i naprawdę bardzo podobają mi się jej nagrania i gorąco polecam Ci z nich skorzystać. I zanim przejdę do drugiej rzeczy, o której chcę tutaj powiedzieć, która pomogła mi uwolnić się od tych przeseksualizowanych myśli, tej mojej pozostałości po uzależnieniu od pornografii, chcę Ci tylko powiedzieć, że jeżeli jeszcze nie pokonałeś z tego uzależnienia od pornografii i masturbacji, to mogę Ci w tym pomóc. A może nawet nie pomóc, tylko mogę Ci zagwarantować wolność od pornografii i masturbacji w cztery tygodnie. Stworzyłem swój program Drogę do Wolności i w momencie, gdy się na niego decydujesz, to dosłownie, no tak jak mówiłem, gwarantuję Ci wolność, bo jeżeli się tak nie stanie, to zwracam Ci całą kasę.
Każdą pojedynczą złotówkę, którą przeznaczyłeś na ten program, ona wraca na twoje konto. Poświęciłem na ten program całe swoje serducho i zostawiam tam całe swoje doświadczenie gromadzone przez lata, jak uwolnić się od pornografii raz na zawsze i już nigdy więcej do tego nie wrócić. Młodzi chłopacy, którzy byli w tym samym miejscu, w którym ty jesteś teraz, wyszli z tego i dzisiaj korzystają ze swoich żyć. Są pewni siebie, szczęśliwi, no czują się naprawdę zajebiście i przede wszystkim to dziewczyny patrzą na nich kompletnie inaczej. Jestem pewien, że brzmi to dla ciebie interesująco, więc zjeżdżaj do drugiego linku w opisie, bo tam znajdziesz wszystkie potrzebne szczegóły i gdy już sobie wszystko obczaiłeś i mam nadzieję, że sprawiłeś, przechodzimy do drugiego punktu, a mianowicie nie walcz z tymi myślami tak bardzo. Gdy już ona się pojawi, gdy zaczniesz myśleć o jakiejś dziewczynie przez pryzmat seksu, to nie siłuj się ze samym sobą, bo to często wychodzi tak, że czym mocniej będziesz starać się o tym tak aktywnie nie myśleć, to tym silniejsze będą te myśli. Najlepiej będzie zrobić tak, że po prostu pojawi się ta myśl i powiesz sobie, dobra, akceptuję to, że tak myślę, akceptuję to, że się tak czuję. Nie wypieraj tego, nie próbuj od tego uciec tak zbędnie, bo nasz umysł działa w ten sposób, że czym bardziej od czegoś uciekamy, tym silniej się to się staje. Gdy wyjdziemy temu naprzeciw, to to pokonamy. A takim naszym mieczem, nie, na tego smoka, którym są te myśli, jest akceptacja. O dziwo. Nie będę się na tym długo rozwodzić, po prostu następnym razem, gdy będziesz miał taką myśl, powiedz sobie, że ją akceptujesz. Sam z tego korzystałem, sam z tego korzystam i nie tylko przez pryzmat seksualizowanych myśli, tylko ogólnie we wszystkim, jak mam jakieś natrętne, takie negatywne i tak dalej, to zamiast od tego uciekać, to ja po prostu to akceptuję. No i trzeci punkt w tym wszystkim to to, żeby po prostu nie oglądać pornografii i w tym filmiku już nie będę się do końca tak rozwodzić, jak to zrobić. Yy, mam pełno filmików na kanale, jak możesz pokonać swoje uzależnienie od pornografii, możesz wejść na kanał, znaleźć coś, co Cię zainteresuje, albo po prostu kliknąć ten, który teraz Ci się wyświetla tu albo tu w karcie. Ale oprócz tego, że nie będziesz oglądać pornografii, to zależy mi też na tym, żebyś nie oglądał miękkiej pornografii, bo to bardzo mnie przybliżyło do właśnie tej takiej czystości tego umysłu. Przez miękką pornografię mam tu na myśli rzeczy, które widzisz na TikToku, Instagramie, na Tinderze, czy na jeszcze jakichkolwiek innych aplikacjach. Prawda jest taka, że nam, młodym mężczyznom, na Instagramie wyświetla się pełno pięknych pań, które tańczą w leginsach, które tańczą w strojach kąpielowych, no to jest popierdolone. I naturalnie działa to dla nas w ten sposób, że no nie umiemy na to nie zareagować. Gdy coś takiego widzimy, no to kurwa, po prostu to się stanie, mózg zrobi swoje, ten schemat zacznie działać, zacznie, zacznie działać podniecenie, to się zakoduje w naszej głowie. I potem właśnie, gdy naoglądasz się tego typu treści, to twój mózg jest przeseksualizowany jeszcze bardziej. Dlatego następnym razem, gdy zobaczysz tego typu filmik na swoich social mediach, kliknij nie interesuje mnie to, bo każda z tych aplikacji ma taką funkcję. Naprawdę nieważne, czy to Twitter, Instagram, czy TikTok. Na jednej będziesz musiał przytrzymać ekran, na drugiej kliknąć trzy kropeczki i tak dalej, i tak dalej. I właśnie ta opcja będzie się nazywać w ten sposób. Albo ukryj, albo nie chcę tego widzieć, albo nie interesuje mnie to. Jakoś tak. Kliknij to. Po prostu. A zrobisz sobie ogromną przysługę i naprawdę bardzo oczyścisz swój umysł. A jeżeli chodzi o aplikacje typu Tinder i Yubo i tam jeszcze jakieś inne, To ogólnie to polecam je usunąć. W szczególności jakby na, na czas walki z uzależnieniem od pornografii, ale w pewnym momencie przyjdzie taki etap w twoim życiu, w którym będziesz po prostu w stanie korzystać z tego z głową. Jakby oswoisz ten swój małpi umysł. I uważam, że w takich sytuacjach Tinder jest jak najbardziej do używania. Dlatego sam musisz zdecydować, czy jesteś na etapie, w którym tego Tindera sobie pozwalasz, czy nie. No bo tak jak mówiłem, może to albo zniszczyć, albo, albo nie zniszczyć twojego progresu. I stary, teraz wiesz, co robić. Uwierz mi, że ta sprawa z tymi przeseksualizowanymi myślami to jest To jest ważna sprawa. To jest bardzo ważne, żebyś ty się od tego oczyścił. W szczególności, gdy poznasz dziewczynę, w której się zakochasz, wejdziesz z nią w związek, to będzie ci w dodatku bardziej zależeć, żeby nie myśleć w ten sposób. Znam takie sytuacje, znam takie przypadki, jak chłopaki w trakcie seksu myślą po prostu o innych dziewczynach. I to jest właśnie efekt tego, tego co opisałem w tym filmiku. Sam jestem w związku od ponad dwóch lat. Jestem z nim bardzo szczęśliwy, naprawdę. I mam nadzieję, mam nadzieję, że moja dziewczyna też. Wydaje mi się, że tak. Zrób to chociaż dla niej. Jeżeli jeszcze nie jesteś w związku, to zrób to dla swojej przyszłej dziewczyny, bo obaj będziecie z tym dużo szczęśliwsi. A ona? Dlaczego ona ma cierpieć, skoro jest niczemu winna? W tym momencie pięknie Ci dziękuję za oglądanie. Jeżeli filmik Ci się podobał, zostaw lajka, zostaw suba. No i tak jak mówiłem, jeżeli chcesz pokonać swoje uzależnienie od pornografii jak najszybciej i jak najskuteczniej się tylko da, to gorąco Cię zapraszam do tego drugiego linku w opisie. Tam jest ten mój program. Rezultaty są gwarantowane w cztery tygodnie, a jeżeli się tak nie stanie, to zwracam całą kasę. No, to jest jedyny program w Polsce w tej tematyce, który coś takiego oferuje. Więc niech Ci to będzie dowodem, że naprawdę wiem, co mówię. Jeżeli zastanawiasz się, jak możesz wygrać N N N w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, kliknij albo ten, albo ten filmik. Znajdziesz tam informacje, które są konieczne do uwolnienia się od tego uzależnienia. Dziękuję, do zobaczenia w następnym filmiku. Siemaneczko, powodzenia i cześć!